Jak obiecałem, że będę w Wagnerówce, jesteśmy w Wagnerówce. A kto jest w Wagnerówce? Proszę bardzo, no i sa, proszę bardzo, teraz was przełączam. I to jest w Wagnerówce. Robert Wagner i całe, i przyjaciel, rodzina i przyjaciele.
Witamy, witamy wszystkich.
Robert. Dożynki, tak?
Witamy. <laughs> Witamy wszystkich. No tych, co nie przyjechali, to również bardzo serdecznie, niech żałują.
Niech żałują, niech żałują.
Jest przepięknie, pogoda dotrzy, dopisała, e, masa wystawców, świetni wykładowcy.
Pyszne jedzenie!
Choć oczy jeszcze tak, jeszcze się nie kończy, bo jeszcze Krzysiu e, Rożnowski, Janusz Nawolski, Janusz
No,
Zagór
Górski,
Zagórski, wreszcie mnie docenili, bo kandyduję do Senatu, dlatego.
Mo,
<laughs>
Monika Łukaszczyk i dopiero będzie koniec. A przed chwilą zespół ludowy zakończył swoje występy, było naprawdę pięknie. Dziękujemy bardzo wszystkim tym, co przybyli. Zapraszamy na, tak,
Ja idę pokazać.
Aroniadę!
Aha, Arniada kiedy będzie?
Aroniadę, szesnastego siedemnastego wrzesień.
szesnasty siedemnasty wrzesień.
Na pewno już Basia Kazana, Andrzej Kawka, ee, Franz Zaleski,
Marta Dur, Marta Dur.
Marta, dobra.
Marta Dur. To już na pewno.
I będziemy ogłaszać.
Aga Wagner będzie też.
Też. A teraz idziemy zobaczyć, jak ludzie ciągle jeszcze
Tak jest, dokładnie.
Tak jest.
kupują wykłady i tak dalej. Dziękuję bardzo.
A ja pokażę, pokażę wam jeszcze, pokażę wam jeszcze zdjęcie, jak rolnik pracuje.
No, po, po, tak. <laughs> Robert Wagner odpoczywa i on nie spożywa alkoholu najwyżej własnej roboty.
Słuchajcie, to wszystko to są niezapominajki i to jest z niezapominajki zdjęcie zrobione.
No, naj... Ze święta nie przynajmniej, tak. Dobra, słuchajcie, no to, to tutaj pozdrawiamy widzów N T V, bo tak jest, no.
Tutaj Krzysiu, ten,
Tam jest ta, kolejne stoiska, tak?
Kasia, Robert, wiadomo, tak.
A to choć Kwiatkowski, tak, Kwiatek tak zwany, tak.
Tutaj e, e, zdrowie, klawiterapia, nasze, pokaż jakie ma przecudowne herbatki ziołowe.
Terapia słynna, tak. Cześć. No tak. Jak zawsze, bo na bogato, na bogato u Roberta.
Naprawdę, na bogato.
Idziemy dalej, tu jest główne miasteczko, tu się rozpoczyna, no.
Tu, tu glifosat oczywiście, tak.
Aha, no, stop glifosat, tak jest.
Tu z kolei karmienie ludzi.
Kuchnia. Tak.
Mamy, mamy, mamy do dyspozycji sałatki, bigosy jeszcze. Co tam dziewczyny macie?
Skończyło się mięso.
Mięso się skończyło.
O, widocznie dobre było.
To, e, słuchaj, w tym momencie wszyscy wegetarianie.
Musiały być dobre. Idziemy dalej, tak. O, tutaj jak cudownie, patrz, a to?
A to zespół, zespół polecam, e, Starczowianie, który co roku w Wagnerówce na dożynkach śpiewa. Zachęcają, żebym ja z nimi zaśpiewał, ale zobaczymy, jak to będzie.
Ale się może i uda. Uda się.
Uda się, uda się. Taki skład to się musi udać. Kolejne tu stoiska tu tego. Idziemy, tak.
Tutaj nasi przyjaciele z takiej grupy zielarskiej, e, którzy po trzydniowych, o Ewunia, po trzydniowych warsztatach e, wracają, wracając z Kotliny
Pozdrawiamy, tak jest. Ewe Flowers, O, jest Adam, dobra, teraz.
Zabawę.
Kłodzkiej, zajechali do nas jeszcze.
A tu aż Sobótka przyjechała i Adam z, z tego, z, z Masywu Ślęży.
Tu,
Tak, dziewczyny zawsze, bo...
tu, tu popatrzcie, tu z tych Zielarskich rzeczy, ale zobaczcie, jakie mydełka.
No. Kurczę, kurczę.
Zawsze mówię, po ile to ciasto.
A no wygląda jak ciasto.
<laughs>
Mało co ludzi kupił, dobra.
No to Krzysiu, Krzysiu tutaj, tu też same, tak, tak, takie.
Następne stoiska, tak jest. Biorezonans, no tak, tutaj.
Zresztą Stasiu chyba znany, bo na harmonii zawsze jest.
Tak. Na kolejnych festiwalach. Tak, też jest, tak. Ale na, y, zawsze u ciebie też tak podstawowy skład jest.
Tak, tak.
Tak, pozdrawiamy serdecznie.
Tu mamy miody regionalne, bo niedaleko nas, cztery kilometry.
Nie od...
Klaudia, naturoterapeutka z pod Milówki aż.
Ojej, aż milówki, tamtego białego sejbabę macie.
Tak, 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 dokładnie.
No, no właśnie, tak.
Tutaj Georg Grabowski z Niemiec przyjechał, kamertony.
Tak, pamiętam. Piękna rzecz, sam mam.
Pamiętam, że też nagrywał na harmonii akurat.
Tak, z nim na harmonii, tak. I umówieni jesteśmy też na audycji jeszcze u nas, eksperymenty.
No i tam, tam trwa w tej chwili terapia.
Tak, nie będziemy zakłócać, tak, tak jest.
Nie będziemy ten.
Tak jest, tutaj proszę bardzo, tak.
Tu Marcin z książkami, z wydawnictwem.
O, cześć, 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 cześć.
Cześć Januszku, witam cię.
Znany, znany dla wszystkich.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Marcin ma swoje stoisko na Wagnerówce, dobrze.
Tak jest, polecam, zapraszam.
Potem, tak jest.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia na kolejnej imprezie, tak?
Powodzenia.
I tu cały, cały, cały wybór książek o zdrowiu, o życiu, o pasożytach i o wielu innych.
Dzięki, to kolejne stoisko. Cześć, cześć, tak, cześć, żeśmy coś... Tak, tak, tak. Kto prowadzi? Dwa zdania.
Medycyna chińska na przykład, polecana w tej chwili.
Chińska, tak, dobra. Czyja to książka, czyja książka?
Czy mądry, bo to jest jego własne osocze.
Skąd jesteście?
Druga rzecz, wraz z wiekiem ilość
No, to konkretnie. Lecimy dalej. Tutaj cały czas wykłady, tak?
Tu już są cały czas wykłady, nie będziemy zakłócać.
Pięknie, to stopnie się spodobał, zakłócać, tak.
i to spada dosyć mocno, bo jest to powiązane,
Milena Milewska w tej chwili biolog, genetyk,
Aha.
skorelowane z ilością komórek macierzystych, które spadają.
która ma wykład właśnie. A tu proszę bardzo, smakuje?
I teraz tak,
Przepysznie.
Tutaj przylecimy tak stąd.
E, tak, podejdziemy do e, Joasi Bałkoty.
interesowałam się tym tematem już od dawna i ponad trzy lata temu
Piękne to.
Jest Joanna.
dowiedziałam się na temat terapii, która sama jest ekstraktem komórek macierzystych.
Jest, jest Joasia, która e, robi nam całą tutaj e, aparaturę nagłośniającą, a
I tak sobie myślałam, ekstrakt, o co chodzi, bo takiego zastosowania
Aha.
poza tym piękne występy, piosenki, które śpiewa.
nie znałam. Natomiast poszukałam i okazuje się, że Polacy tutaj z
Oprócz tego robi
Różnego typu preparaty.
Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu,
fantastyczne preparaty.
Wszystko prozdrowotne.
czyli bardzo blisko stąd, już
Tak trzymać. Dostępne jest.
Pomachaj, tak.
około dziesięć lat temu
No tak jest, dla N T V. Tak, tutaj mamy.
Jak, jak widzicie, o może tutaj taki e, ten, to
prowadzili takie badania. Natomiast na internecie można sobie wpisać
Stara maszyna.
jest kombajn, który młóci z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku.
komórki macierzyste, Instytut Przyrodniczy we Wrocławiu i zobaczycie, że takowe artykuły są, że
To ja się urodziłem wtedy.
Na, słuchaj, na dowód na to, że młóci, to tam jeszcze ten e, filtr, który łapie, jest cały zabrudzony.
dobrze to działało. Natomiast niestety nie było dalszego finansowania, badania przerwano. Ale jeżeli chodzi o Azję, to tam te badania doprowadzano do
Ma tyle lat co ja. Tyle co ja, dobra.
Czy, y, Krystian, przecudne orgonity,
końca i kilkanaście lat temu
Piękne, tak.
zobaczcie, jakie one są fantastyczne.
Piękne, więc to jest dla oka i dla kamery to jest piękna sprawa, nie?
E, no, przepiękna rzecz.
Mhm.
Ale to jest jubiler, więc on potrafi to robić.
On wie, jak to zrobić, tak. Pięknie, dobra. Tutaj mamy To jest też
Tutaj mamy takie różności, poduszki przede wszystkim z gryki, z łusek, e, z jakichś tam innych, e, plus e, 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 tak, tak, pszczoł, pszczele, pszczo, nie pszczele, tylko woskowe e, świeczki.
wszystko, co związane z pszczołami i woskowe, woskowe z pszczeli.
Tutaj też nasi znajomi, którzy e, mają cudowne bluzeczki, sweterki różnego rodzaju.
O konopy, tak. Pół.
Ko- wszystko z konopi.
Piękna sprawa.
Popatrzcie, jakie różności.
Tutaj,
Zobaczcie, jaka, jaka e, prze, przepiękne, no.
no te, te ubranka są genialne. Dla małych dzieci, tak jest, zobaczcie. Ja duży też, to wszystko macie pięknie wygląda. I pięknie to wygląda.
Prezentują na sobie.
Pięknie, to jest wspaniała rzecz, właśnie to, to naturalne. Tak, tutaj jesteśmy.
E, tutaj tu, tu jest A T V B, ale przy okazji chciałbym wam e, przedstawić e, Janusz, e, m, który e, Niemier, który e, przyjechał do nas aż z Rzeszowa. E, słuchajcie, to jest bardzo ciekawy wykład. Ja myślę, że do N T V należałoby Janusza wziąć, bo on mówi o działaniu fal elektromagnetycznych na nasze życie.
Nagrywamy to wszystko, on nagrywa dla mnie. Rysiek. I
To jest jego książka.
mhm. Ja Rysiek wszystko nagrywa, to będziemy mieli w N T V niedługo.
Tak, będzie, będzie w N T V nagrane.
Wszystko. Dobra, dobra.
No i to tych wystawców jest nieskończona ilość.
Tutaj rozumiem, to też twoja jakaś część, czy to, to jest to?
Tu też e, Milena akurat w tej chwili e, ma wykład, więc e, stoisko jest puste.
Rozumiem.
E, nasza Wiesia Tomczak,
Ale ja jestem.
Witamy,
który
Cześć, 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 cześć,
ekscelencjo.
<laughs> ekspert od e, robali przecież.
cześć.
No mówiłem.
Już byłeś tam.
Zaraz, zaraz. No,
Potem tylko filmuję teraz, wiesz, potem jak będę wracał.
słucha, słuchajcie, nieodzowny nasz Arturek e, z A T V B, który jest na wszystkich imprezach od początku.
A to nagrywa to wszystko. Nagrywa, jest cała dokumentacja.
Cudowny jest.
Rysiu też tam jest z tobą, nie? Dobrze, dobrze, zobaczymy dwójkę, dobra.
Tak, tak. Uwaga, bo coś jedzie.
Tak, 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 tak.
Tu jest nasz Achimek.
Cześć, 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 cześć.
Achim jest ze Śląska. E, robi cudowne sery. Myślę, że mało kto tak wspaniałe sery robi jak Achim.
To moja żona Edyta.
Tak, aha.
No, ale to jest...
Jak to pójdzie w eter, to ona musi słyszeć.
A, to poszło, to już poszło wiatr, dobra.
Tak, tak.
To
Achim też przyjeżdża na każdą imprezę.
ja muszę potem pomidory kupić, bo właśnie bez chemii pomidory, rozumiem.
Bardzo się lubimy.